W tym nagraniu przedstawię Państwu informację, jak poprawnie nakładać silikon. Mamy tutaj kafelki podłogowe oraz bok wanny. Jako pierwszą czynność oklejamy powierzchnię kafelek taśmą papierową. Ja tutaj akurat zastosowałem dwa rodzaje taśmy papierowej. Ta taśma, która jest na dole, jest nieco mocniejsza, natomiast ta, która jest na kafelkach, jest nieznacznie słabsza. Kafelki są pomalowane, a więc nie chcę, aby coś odeszło razem z taśmą. W tym przypadku farba. Nakładamy silikon. Ja zaczynam nakładanie silikonu od rogu do krawędzi zewnętrznej, dlatego żeby nie została zbyt duża ilość silikonu na samym początku. Zdarza się tak czasami, że on wyjdzie w większej ilości albo w mniejszej. Nakładam silikon, równo rozprowadzam, równo na tyle, na ile to jest możliwe, bo sami Państwo widzicie, że tutaj mam nieznaczne nierówności, jeśli chodzi o bok wanny. Nakładam silikon. Silikon jest akurat nakładany w tym momencie na farbę emalię alkidowo-ftalową. Pomalowałem akurat także dół, aby woda nie przeciekała. Musimy oczywiście wytrzeć spod podłogi jak najwięcej tej farby, aby ona nie wystawała za silikon, i nakładamy równo silikon w brzegi wanny. Tutaj mam dołek, a więc silikon jest jak najbardziej na miejscu, żeby po prostu ta woda, która będzie skapywać, nie gromadziła się pod wanną, a także żeby tam nie wpływała, no bo zacznie się robić wilgoć, zacznie to wszystko śmierdzieć, a więc musimy o to zadbać. Kończymy nakładanie silikonu. Mamy równą warstwę na całej długości i teraz wciskamy silikon w powierzchnię pomiędzy kafelkami. Ja to robię palcem, ponieważ mam tutaj e, różnego rodzaju kąty. W tym przypadku nie poradziłbym sobie żadnego rodzaju szpachelką. Pozostałości silikonu wycieram, tak żeby mieć cały czas czysty palec, żeby to się wszystko nie kulkowało, nie grudkowało.
Jeśli robimy ciągłą linię, musimy zadbać o to, aby to wszystko było ładne, równe. Ściągamy pozostałości i robimy ponownie dalszą część wciskania tego silikonu, aby on nam zabezpieczał brzegi wanny. Zobaczmy tutaj, jak to wszystko wygląda. Jest to prosta linia, która będzie ładnie wyglądać po odklejeniu silikonu. Z drugiej strony brzeg wanny także wypełniam silikonem. Staram się zrobić tutaj jak najbardziej prostą yy, część tego silikonu, aby on po prostu zabezpieczał nam brzegi wanny. Nakładamy silikon, wciskamy go jak najbardziej się tylko da. Proszę zobaczyć, tutaj mi taśma w niektórych miejscach odchodzi. Tutaj staram się robić jakieś ładne zakończenie i odklejamy taśmę. Proszę zobaczyć, widzimy tutaj ładną przestrzeń wypełnioną silikonem. Będzie spełniać swoje zadanie. Tutaj akurat w tym miejscu stoi automat, więc to nie musi być wszystko tak perfekcyjnie, ładnie zrobione. Teraz odklejamy taśmę z tej strony. Musimy uważać na to, aby ten silikon, który znajduje się na taśmie, nie pobrudził nam kafelek, bo się to później ciężko wyciera. Nieznacznie się to brudzi. Tutaj mamy informację o tym, aby nie przyklejać zbyt dużej ilości kawałków taśmy. Niekiedy oczywiście trzeba. I odrywamy taśmę razem z silikonem. Najlepiej jest ją od razu wyrzucić, dlatego że będzie nam ta taśma brudziła inne elementy. Odklejamy teraz taśmę z górnej powierzchni. Uważamy, aby nie pobrudzić kafelek, a także żeby nie oderwać tej taśmy z farbą. Jest to istotne, aby to pozostało tak, jak było wcześniej. Będzie nam to ładnie wyglądać. I teraz, o, zobaczcie Państwo, tutaj akurat było niebezpieczeństwo, że pobrudzę kafelki. Powierzchnia kafelek, tak jak widzicie Państwo, jest dość yy, chropowata. Woda nie będzie się przedostawać do wnętrza wanny, a dokładniej pod wannę. Wszystko wygląda w ten sposób zabezpieczone. Drodzy Państwo, nieduże nakłady, nieduże ilości środków, a się udało. Dziękuję Państwu za uwagę. Jeśli macie Państwo jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Jeśli Wam się filmik podobał, dajcie plusa. Jeśli Wam się nie podobał, dajcie minusa. To także będzie informacja zwrotna dla mnie. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.